Cześć! Przedstawiam Ci moją rewolucyjną nowość. Tornado Sniper. Wyjątkową frezarkę do wyrównywania, która gwarantuje doskonałe wykończenie drewna, jego pochodnych i tworzyw sztucznych. Tornado Sniper to nowa wersja legendarnej czarnej Tornado. Oryginalnej frezarki do wyrównywania, którą stworzyłem w dwa tysiące osiemnastym roku. Przez lata wiele marek próbowało ją skopiować. Żadna kopia nigdy nie dorównała osiągom Tornado. Jednak postanowiłem ją jeszcze bardziej ulepszyć, aby wyraźnie odróżniała się od przeciętnych alternatyw. Nowa Tornado Sniper jest wyposażona w trzy zaokrąglone ostrza z węglika spiekanego, które utrzymują ostrość co najmniej trzy razy dłużej niż tańsze odpowiedniki. Te zaokrąglone ostrza zapewniają jeszcze lepsze wykończenie. Są ostre z każdej z czterech stron, łatwe do obrócenia i wymiany. Korpus frezarki wykonano ze stali o wysokiej wytrzymałości i poddano specjalnej zielonej obróbce, która maksymalizuje odporność na korozję i ułatwia usuwanie wiórów. Wszystko to sprawia, że Tornado Sniper nie tylko zapewnia nieosiągalny poziom wykończenia i usuwania wiórów, ale także jest znacznie bardziej opłacalnym wyborem niż zalewające rynek niskiej jakości alternatywy. Dla najbardziej wymagających dostępna jest także wersja Tornado Sniper Boss z powłoką ostrzy, która umożliwia dłuższą pracę z materiałami takimi jak lekkie stopy i żywica. Na koniec jest wersja Endurance z ostrzami diamentowymi, przeznaczona do prac przemysłowych i częstych na przykład z M D F, płytami wiórowymi czy sklejką. Nową Tornado Sniper możesz kupić wyłącznie na stronie fraiser tools kropka com, prawdziwym domu frezarek. I jak zawsze, jeśli nie będziesz zadowolony z osiągów, zwracam Ci pieniądze. Skorzystaj z wyjątkowej oferty, ważnej do wyczerpania zapasów.